Audi A trzy, taki model po liftingu. Pięknie się prezentuje z tym LEDem tutaj na górze do jazdy dziennej. Niestety, niestety zdarza się tak i to coraz częściej, że ten L E D przestaje działać. I wtedy co zrobić? Co zrobić? Nie wiem, kupić nową lampę, czy kupić używaną. Cena nowej niestety powala na kolana. Używane, no też nie wiemy w jakim stanie i czy działa. Jeżeli działa, to jak długo jeszcze podziała. Jak sobie z tym radzić? No, no po prostu rozebrać tą lampę, zdjąć klosz. Po zdjęciu klosza, słuchajcie, mamy tutaj dostęp do wszystkich elementów w środku i po kolei sobie możemy wykręcać, poszukać uszkodzonej e, części, czyli albo to będą, będą same LEDy, albo moduł, który tym steruje z przetwornicą, albo jedno i drugie. Oczywiście tak łatwo to tylko pokazałem. To była najtrudniejsza czynność właśnie, rozebranie tej lampy. No ale jak widzicie, to jest świeżo teraz zrobione. Jeszcze lampa gorąca i chcę Wam pokazać, że naprawdę idzie tą lampę rozkleić. Nieliczni to robią. Na pewno usłyszycie nieraz, że tego nie idzie rozkleić, że to się tnie, trzeba zniszczyć klosz albo budowę. To nieprawda, po prostu ktoś nie umie tego zrobić yy, i dlatego mówi, że nie idzie. Yy, zobaczcie, klosz też jest cały, obudowa cała. Zostało mi jeszcze poczyścić te elementy i przygotować do, yy, do powtórnego sklejenia, ale najpierw zajmiemy się LEDem, żeby go naprawić i dopiero, i dopiero później ze, ze sprawnym LEDem sklejać lampę. Jak sobie spokojnie porozkręcamy poszczególne elementy, no to dochodzimy do momentu, gdzie mamy na widoku i dostępny moduł, który steruje też tym LEDem oraz same LEDy, które no też jeszcze pozostało to, to do odkręcenia, ale jak widzicie, spokojnie sobie można do tych elementów dotrzeć, sprawdzić, który nie działa i go wymienić. Mamy tutaj podzespoły wyjęte z lampy. Ja już to sobie wcześniej sprawdziłem na takim moim module na testy. Wszystko posprawdzałem i jeszcze raz chcę Ci pokazać, już wiem, o co chodzi, bo już miałem obawy, że moduł też jest popsuty. Generalnie widzisz, mrugną, delikatnie mrugną i na sprawnym moim module też tak tylko mrugną. Także na pewno, na pewno LEDy. I tu już mam przygotowaną nową listwę LEDową. I, i teraz podłączymy Twój moduł pod nową listwę.
Twój moduł podpięliśmy pod nową listwę. Działa, czyli, czyli moduł jest sprawny. Listwa będzie wymieniona. Będziemy wkręcać w lustro, w stelaż i składać lampę z powrotem. A więc wymieniamy tylko listwę L E D, a moduł zostaje stary.